Zapraszamy na starcie w czwartej serii rozgrywek pomiędzy Chrobrym Głogów a Energą M K S-em Kalisz. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport. Zapraszam na spotkanie, a to już Marek Szpera. Pilitowski. Szpera zagrał do Kamyszka, piłka powędrowała do skrzydła. W tym sezonie egzekutorem jest Mateusz Góralski. Po doskonałym listopadzie teraz Mateusz rzuca także w grudniu. Zabiega teraz Zdobylak na drugą pozycję obrotowego. Orpik zaproszony do rozegrania akcji. Świetna teraz współpraca. Teraz indywidualnie ruszył Tomek Klinger i zdobył bramkę. cztery do dwóch. Szpera. Został Mateusz Kus na obrocie, walczy z Orpikiem, ale teraz sobie Kamyszek wypracował miejsce do oddania rzutu. I to Bekisz rusza teraz w centralny sektor. Nie szukają szerokiej gry. Tilte poszedł sam i trafił. Tilte Jamioł na zewnątrz, teraz on zaatakował i znalazł miejsce między Łukaszem Zakretą a krótkim słupkiem. Pilitowski z Adamskim. Pilitowski do Krępy, dobra akcja, piękna asysta Macieja Pilitowskiego. Jamioł. Tilte z Krzysztofikiem, teraz wymanewrował Krzysztofik obronę, podwyższył Kacper Adamski. Szpera teraz z centralnego pasa atakuje Adamski, krzyżówki, Makowiejew, ale gol! Teraz Jamioł, to on jest tym zawodnikiem kluczowym w akcjach ofensywnych Chrobrego. Konrad Pilitowski, Marek Szpera z Kamyszkiem. Kamyszek będzie to kończył. Źle gra Chrobry na początku tej drugiej części gry. Michał Drej, prowadzenie Kaliszan, dobry początek. Postraszył rzutem, Adamski podał, podał piłkę do Szpery, ten do Dreja. Babicz nie łapie piłki, przechwytuje ją Kamyszek. Zagranie do Konrada Pilitowskiego, ten będzie kończył, pokonuje Rafała Stacherę, dwadzieścia jeden do dwudziestu. Tomasz Klinger zagrał właśnie z Krzysztofikiem, a ten pokazał, jak to się robi. Sygnalizacja gry pasywnej, wie o tym Pilitowski, ale gra z Kamyszkiem, tak też niechlujne podanie Maćka. Pilitowski do Krępy, świetnie to zrobił Maciek Pilitowski. Idealna asysta do Piotra Krępy. Odsunięci bardzo daleko zawodnicy z Kalisza, ale dostał piłkę od Macieja Pilitowskiego. Piotr Krępa. Może się podobać ta współpraca z obrotowymi rozgrywających jednej i drugiej drużyny w ostatnim czasie. Babicz pokonuje Zakretę. Pilitowski. Są Misiejuk i Krępa. Pilitowski rzuca do Dreja. Ważna próba przed Michałem Drejem. Próba zakończona golem. Pilitowski, Kamyszek będzie to kończył, ale gol! Robert Kamyszek w takim momencie, dwie i pół minuty do końca. No w końcu wyprowadzony, rozgrywający Energię M K S-u Kalisz na dobrą pozycję, ale odpowiedź Babicza jest natychmiastowa.
Kamyszek, Szpera, jeden na jeden z Babiczem, podał do Dreja, Drej! Jest gol Michała Dreja, szczęśliwie. Patrzyłem, jak ta piłka zmierza i czy zmierza w kierunku siatki. Udało się pokonać Rafała Stacherę. Zabrana piłka gościom, Stachera rzuca do Orpika, Jakub Orpik jeszcze broni to na koniec Łukasz Zakreta. I w taki sposób Energa M K S Kalisz wygrywa na wyjeździe, na trudnym terenie w Głogowie dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu, udowadniając te aspiracje do tego, aby zamieszać w czołówce ligowej tabeli. A ja już Państwu dziękuję za ten ciekawy, może nie najszybszy, ale dobry mecz ligowy pomiędzy Chrobrym Głogów a Energą M K S-em Kalisz, wygrany przez gości dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport, udanego handballowego wieczoru. Do usłyszenia.